Cześć, bardzo mi miło, że widzimy się ponownie. Z tej strony Konrad z Akademii Chińskiego. Ostatnim razem pokazałem Ci to, jak ważną kwestią w języku chińskim są tony i jak zmiana tonu potrafi zmienić znaczenie całego zdania. W dzisiejszym odcinku chciałbym skupić się na tym, w jaki sposób prawidłowo uczyć się konkretnych słówek i jak właśnie poszerzać swoją wiedzę o języku chińskim. Zostań ze mną, na pewno dowiesz się czegoś ciekawego. Tak jak wspominałem Ci ostatnio, sylaba w języku chińskim może być samoczynnie właśnie słowem. Na przykładzie naszego wen pokazałem Ci na różnych przykładach konkretnych tonów, jak potrafi zmienić się znaczenie tej sylaby. Raz jeszcze Ci powtórzę. Wen, wen. Sylaba na pierwszym tonie, czyli tym wysokim i jednostajnym, będzie oznaczała ciepły, ciepło. Wen, wen, ton wznoszący do góry, to właśnie będzie znaczyło wąchać. Wen, wen, wen. W języku chińskim to całować, a wen, wen to pytać. Pamiętaj, że istnieje także ton piąty, czyli ton pusty. W tym przypadku nie ma on konkretnego, konkretnego znaczenia. Ale pamiętaj, że również taka opcja w języku chińskim występuje. Często będzie się tak zdarzało, że sylaba na tonie piątym akurat w określonym przypadku, w określonej sylabie nie będzie miała swojego własnego znaczenia. Tak właśnie mogą zachowywać się słowa w języku chińskim. Mogą być one jednosylabowe lub dwusylabowe, czyli połączenie dwóch innych sylab może nam dać zupełnie inne słowo. Zobacz na bardzo prostym przykładzie. Na słówku ni hao, ni hao. Ty, jak dobrze wiesz, w języku chińskim ni hao oznacza cześć, dzień dobry. Takie pozdrowienie. Zauważ, że składa się ono z dwóch znaków. Ze znaku ni, ni i ze znaku słówka hao, hao. Osobno każde z tych słów będzie miało swoje własne znaczenie. I tak tutaj w tym przypadku słówko ni, ni w języku chińskim to zaimek osobowy ty, a hao, hao może działać jako przysłówek lub przymiotnik oznaczający dobry lub dobrze. Jednakże w języku chińskim, tak jak wspomniałem, mogą występować słowa dwusylabowe. I taki właśnie rodzaj słowa mamy tutaj. W przypadku połączenia tych dwóch sylab, każda z nich ma swoje własne określone znaczenie, jednakże połączenie ich ze sobą razem stworzy nam zupełnie nowe słowo. I w tym przypadku właśnie ni hao, ni hao będzie to już właśnie cześć. Nie będzie to właśnie oznaczało ani ty, ani dobrze, tylko po prostu cześć. I z takimi przykładami słów najczęściej spotkasz się w języku chińskim, to znaczy ze słowami jednosylabowymi lub słowami dwusylabowymi. Ciekawym przypadkiem jest też tutaj właśnie słówko nü'er, nü'er, które osobno będzie oznaczało nü, nü jako pierwiastek żeński lub kobieta, a er, Er to w języku chińskim odnosi się do syna. Kobieta syn to w języku chińskim córka, czyli tak jakby żeński syn, kobieta syn to właśnie będzie córka. Połączenie dwóch innych sylab daje nam konkretne inne nowe słowo. Również w języku chińskim spotkasz się ze słowami trzy- lub czterosylabowymi. Na pewno rzadziej niż z tymi jedno- i dwusylabowymi, ale takie właśnie też istnieją. Tak więc po co zatrzymujemy się na tym etapie słownictwo jako konkretny, osobny odcinek, kolejny materiał? Ponieważ dla Ciebie ważne jest to, aby na początkowym etapie nauki, tak jak wspomniałem wcześniej, uczyć się słów, nowych słów, ale jedynie z połączeniem z transkrypcją pinyin. Póki co nie staraj się zapamiętywać tego, w jaki sposób rozpisane są znaki odpowiadające konkretnym słowom. Na to przyjdzie jeszcze czas. Możesz oczywiście zerkać na nie i próbować zapamiętać to, jak wygląda znak do każdej konkretnej nowej sylaby. Jednakże póki co staraj się zapamiętywać słówka proste, najprostsze, właśnie po to, aby móc budować swoją bazę słownictwa. Często spotkasz się z dokumentami typu 100 najczęściej używanych słów w danym języku. Jeżeli chcesz, w języku chińskim również możesz posiłkować się taką listą albo skorzystać z listy do słownictwa na HSK 1. Jest to specjalny certyfikat, który zdajesz, aby potwierdzić Twój poziom znajomości języka chińskiego. Taką listę słówek możesz sobie pobrać i możesz bazować póki co na niej. Jednakże to, co ja Ci polecam, to oparcie swojego słownictwa o słówka, które akurat będą Ci potrzebne. Skąd możesz wiedzieć, że akurat te słówka będą Ci potrzebne? Zobacz. Przyjrzyj się codziennym sytuacjom i zobacz, których słów najczęściej używasz. Na pewno będą to zwroty grzecznościowe, frazy typu dzień dobry, do widzenia, poproszę, dziękuję, przepraszam. Tych słów na pewno używasz w ciągu dnia, więc zobacz, że już masz pewną bazę słownictwa, które będzie Ci potrzebne. W ciągu dnia na pewno zdarza Ci się używać liczebników, więc zapamiętaj też to, że to one będą Twoją bazą podstawowego słownictwa. Nie wspominając oczywiście o zaimkach osobowych typu ja, ty, on, ona, my, wy, oni i tak dalej. To też są podstawowe słowa. Zobacz, że w kontakcie ze znajomym częściej będziesz używał słów, które opisywały to, co robisz w ciągu dnia, to, co lubisz robić, jaki masz charakter lub rzeczy opisujące Twoje otoczenie dookoła. Natomiast rzadziej będziesz mówił o tym, że pandy, które mieszkają w Chinach, to one żywią się bambusem. Staraj się na początku unikać tego typu słów, które będą rzadziej używane. Staraj się znaleźć te, które akurat występują w Twoim otoczeniu. Co jest również ważne, to nauka tonów, ale w odpowiednim zestawieniu. Nie sztuką będzie wypowiedzieć jednosylabowe słowo, tak aby właściwie użyć tonu. Szkoła jazdy zaczyna się w momencie, kiedy używasz słów dwusylabowych. I tutaj staraj się ćwiczyć je w kolejnych zestawieniach. Co mam na myśli mówiąc, abyś ćwiczył je w odpowiednich zestawieniach?
To, aby skupić się na tym, gdy w danym momencie masz słówko dwusylabowe, zobacz, z jakich konkretnych tonów składa się to słowo i jeżeli masz problem z połączeniem ich, na przykład jeżeli dane słówko to xue xiao, xue xiao, czyli szkoła, mamy tutaj połączenie tonu drugiego i czwartego. Jeżeli jest to trudne dla Ciebie do wypowiedzenia, to postaraj się poszukać innych słów, które również zawierają ten sam schemat, czyli ton drugi z tonem czwartym i staraj się ćwiczyć je właśnie z użyciem innych sylab. Jeżeli potrzebujesz, zgłoś się do mnie, a ja wyślę Ci tabelę tonów, gdzie będziesz mógł przećwiczyć każde konkretne zestawienie wszystkich możliwych kombinacji tonów wraz z nagraniem. Napisz mi taką wiadomość w komentarzu, że potrzebujesz takiej tabeli, a ja na pewno się do Ciebie odezwę i taką Ci wyślę. Tak więc podsumowując temat słownictwa, bardzo ważna jest nauka słówek, jednakże w momencie, kiedy opanujesz już właściwą wymowę konkretnych tonów. Po drugie, kiedy zaczynasz wchodzić w fazę słów dwusylabowych, staraj się ćwiczyć je w odpowiednich sekwencjach, w odpowiednich zestawieniach, tak aby ćwiczyć wszystkie możliwe kombinacje. Pamiętaj, że jeśli potrzebujesz tej tabeli, zgłoś się do mnie, ja taką tabelę Ci wyślę. Po trzecie, kiedy uczysz się słówek, staraj się na razie zapamiętywać ich znaczenie i połączenie z transkrypcją pinyin. Dla Ciebie póki co ważne jest to, w jaki sposób dane słówko wypowiedzieć, a nie w jaki sposób zapisać w postaci znaku. Do tego przejdziemy znacznie później. Po czwarte, ucz się słownictwa, które jest dla Ciebie akurat potrzebne, które występuje w Twoim otoczeniu i którego często używasz. Co mam na myśli? Ucz się oczywiście bazy, to znaczy słów typu ja, ty, lubić, kochać, pies, kot, ale nie skupiaj się na słowach typu grapefruit albo arbuz, jeżeli na co dzień ich nie używasz. Przyjdzie na nie czas w odpowiednim momencie. A w momencie, kiedy opanujesz konkretne słownictwo i będziesz na przykład wiedział, że wo to w języku chińskim ja, ai to znaczy kochać, a ni to ty, będziesz w stanie przejść do tego, aby zapoznać się, w jaki sposób właściwie je ze sobą połączyć, aby tworzyć zdania. A do tego, jak to zrobić, przejdziemy już w następnym odcinku, gdzie dokładnie Ci wszystko szczegółowo wyjaśnię. Dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas. Do następnego razu. Zajdzień!